Witam wszystkich. Dzisiaj przygotowuję sobie mocowanie do trzpieniówki, żeby przeszlifować szczęki. Temat, który pojawiał się już kilka razy praktycznie w każdym filmiku moim. Tutaj sobie na razie zrobiłem tak. Wkręciłem sobie trzpieniówkę w uchwyt, żeby zobaczyć, na jakiej ona jest wysokości i co ja tutaj sobie mogę z nią zrobić. Widać, że jest mniej więcej równo, jeżeli chodzi o imak. I teraz co tutaj będę robił? Znalazłem w moich zasobach, w przydasiach taki uchwyt od... Tutaj można było wkręcić uchwyt wiertarki, no i sobie wiercić. Wiadomo, że ta rurka, która była mocowana z tej strony, ona się wyginała. To wiercenie było niedokładne, dlatego właściwie kiedyś to dostałem. Praktycznie ani razu tego nie użyłem i tak sobie to leżało. Teraz szukałem właśnie rozwiązania na to, jakby tutaj zamocować tą trzpieniówkę i pomyślałem, że mogę wykorzystać. Jak to będzie mocowane? Po pierwsze, ta część tutaj będzie przecięte, ta część będzie odrzucona, zostanie tylko ta prosta. Zamocuję ją tutaj, tu gdzieś tak na uchwyt, powiedzmy. Może tego teraz dobrze nie widać. Może będzie lepiej z tej strony widać. To po prostu będzie zamocowane tutaj. Ale oczywiście niżej, tak żeby było na wysokości imaka. To przeszkadza teraz ta część. Jak ją wytnę, to będzie by było zupełnie inaczej, ale to za chwilę będę robił. Z drugiej strony dam taki ceownik. Nawiercę go tutaj. Jeden otwór gdzieś będzie, no gdzieś tutaj powiedzmy, drugi tam na końcu. Tę część i tę skręcę długimi śrubami tutaj wzdłuż. W ten sposób będą szły śruby. I jeszcze dorobię z cienkiego płaskownika albo z jakiejś blachy wytnę tutaj taką opaskę, która będzie przytrzymywała końcówkę trzpieniówki i ona będzie też mocowana do tego ceownika gdzieś tutaj na końcu. No dobrze, biorę się do pracy więc. Tutaj jest podstawa właśnie tego stołu, mówię, od tego uchwytu, z którego to pochodzi. Na razie sobie jeszcze ją zostawię. Nie wiem, czy do czegoś zużyję. Aluminium.
Może się jeszcze do czegoś przyda. Jeżeli nie, to pójdzie do utylizacji. Dobrze, wytniemy teraz tutaj tę część i potem trochę ją obszlifuję, żeby była gładka. Potem zajmę się szlifowaniem tego ceownika, wierceniem i próbą skręcenia wszystkiego. Jakieś sobie śruby tutaj poszukam. Gdzieś tutaj widziałem, że mam jeszcze kawałek pręta. Może ten tutaj się nada na jedną stronę. Może znajdę tu coś jeszcze innego. A jeżeli nie, to się na szybko nagwintuję coś, żeby to wszystko tutaj poskręcać. Proszę bardzo, to może będzie akurat.
Odcięte. Zrobiło się to dosyć ciepłe, dlatego trzeba uważać. Aluminium jest jednym z lepszych materiałów, które przewożą ciepło, oddają, przyjmują ciepło. Dlatego trzeba było tutaj chyba użyć rękawic do tego. Spróbuję to lekko zeszlifować, tylko zmienię tarczę na kątówce i przygotuję sobie <clears throat> ten drugi element, czyli ceownik do przeszlifowania i później będę go wiercił. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze będę później próbował to sobie zobaczyć, gdzie otwory nawiercić i jak to będzie pasować na tokarce. Założyłem na kątówkę inną tarczę, taką z dyskiem. Tutaj on się przykręca, trzeba pościągać wszystkie elementy, które są do tych cienkich i grubszych tarcz, do szlifowania czy do cięcia, to trzeba pościągać. To jest taka specjalnie dedykowana nakrętka, specjalnie dedykowany dysk. <clears throat> Potem są takie dyski, które się nakłada. Bardzo wydajny to jest, ten widać akurat już jest dość mocno zużyty, ale jeszcze na dzisiaj mi wystarczy. Bardzo wydajny, bardzo jestem zawsze z nich zadowolony i nimi najczęściej szlifuję, jeżeli chodzi o na przykład spawy czy takie większe elementy, gdzie naprawdę trzeba dużo szlifować. Spójrzcie jeszcze, co się stało z tarczą po cięciu aluminium. Okleiła się. Okleiła się. Tu w jednym nawet miejscu widać, że się wyłamała. Tarcze kupione w popularnej sieci sklepów. Są to tarcze Parkside. <laughs> Jeszcze tutaj błąd jest w napisie do cięcia. Tak, taka ciekawostka. Kupiłem, ja nie wiem, już dawno, dawno temu, nigdy ich nie używałem. Chciałem je właśnie przetestować kiedyś, ale nigdy nie było na to jakiejś sposobności, bo miałem po prostu inne tarcze lepsze. Ja dzisiaj tamte tarcze mi się skończyły, właśnie zamawiam sobie pakiet 100 tarcz, taki cieniutkich do cięcia. A że była potrzeba cięcia, więc wykorzystałem te tarcze, jak widać. No, Może też przez to, że to aluminium i to się okleja, bo to miękki materiał jest, na pewno się tutaj wtapia, wkleja w to wszystko. Ale generalnie rzecz biorąc, jeszcze spróbuję sobie na stali nimi kiedyś tam coś przeciąć. Wydaje mi się, że jednak warto zainwestować w inne tarcze.